Na nutę dziadowską, no bo źle się działo z naszą gminą rzgowską. Poprzedni nasz burmistrz odszedł nam do nieba, a więc następnego wybrać było trzeba. Dnia 3 lipca i roku pańskiego wybraliśmy wreszcie burmistrza nowego. Walka w dwóch etapach, barwna i zażarta, ale w konsekwencji stanowiska warta. Gdzie się nie spojrzało, tam wszędzie banery, gęby uśmiechnięte, haseł od cholery. Wygrał pan Kamiński, no i cześć i chwała, tylko żeby rada z nim współpracowała. Radni, których wcześniej żeśmy my wybrali, niektórzy mądrością się nie popisali. Miast merytoryczne przyjmować uchwały, godzinami kłótnie między nimi trwały. Dążyli do tego, by być w internecie, żeby ich głupoty słychać było w świecie. I cóż z tego, że Kobus pomysł miał na gminę, nawet dobry pomysł w tym harmidrze ginie. Niech radni pomyślą, nim zaczną się mądrzyć, że w takich warunkach trudno dobrze rządzić. Nasz burmistrz Kamiński już się zdeklarował, że linię Kobusa będzie kontynuował. Oj, panie Kamiński, niech pan nie pozwoli, by teraz na sesjach byle co pitolić. Dziennikarzy trochę niech pan przystopuje, niech jeden czy drugi głupot nie pisuje. To, co z takim trudem już wypracowano, by przez brak jedności nam nie zmarnowano. Ma pan doświadczenie już samorządowe, a więc sprawy Rzgowa dla pana nie nowe. Że pan jest uczciwy, to znana jest sprawa, a tu trzeba rządzić na granicy prawa. Tak nas nauczyli ci, co nami rządzą, po trupach do celu, aby coś osiągnąć. Jakie mamy prawo, sędziowie nie wiedzą, Chociaż w Trybunale Konstytucyjnym siedzą. W poprzednim ćwierćwieczu jakoś zgoda była, dzięki temu gmina w złotej setce była. My mamy nadzieję, że pan coś zaradzi i ład i porządek w gminie zaprowadzi. Policjanci niech się czymś ważnym zajmują, a nie tylko pieszych w rynku wyłapują. Gest my doceniamy kościoła i gminy, że chcieli zaprosić pątników z Ukrainy. Zanim się spotkali w Krakowie z papieżem, byli przyjmowani serdecznie i szczerze. Papież nam przekazał mądre drogowskazy, ale jakże ważne, tylko trzy wyrazy. Przepraszam i proszę, a także dziękuję. Życie nam ułatwia, a nic nie kosztuje. Niech te znane słowa każdy z nas stosuje, bo zgoda buduje, niezgoda rujnuje. Te 2 lata rządu bardzo szybko minie, od ciebie zależy, czy zostaniesz w gminie. Nasz burmistrz Kamiński chyba nie nabroi, na wszelki wypadek rózga przy nim stoi. Jadzia Pietrusińska przy Mielczarku stała, to wtedy się gmina prężnie rozwijała. Z tego to, kochani, taki wniosek płynie, że przy mądrej babie żaden chłop nie zginie. Jest pan Rzgowianinem, więc pan obeznany, że my tak za darmo całkiem nie śpiewamy. Po takich występach w gardłach nam zasycha, najlepsze lekarstwo to wypić kielicha.
No, drodzy Państwo, ja myślę, że Państwo...
Witamy wszystkich, niech każdy się zdrowie, to słychać w Kalinie i w tym mieście Rzgowie. Niesiemy ten wieniec do gminy i rady i mamy nadzieję, że nie będzie straty.
A w tej naszej radzie szefował Świerczyński, krzesełka wymieniał i tak był za niski. Pozostała tylko mina niewesoła, tak szybciutko uszła, jak powietrze z koła. Bo 9 miesięcy jak ciąża minęła, kariera Jarusia w gruzach murunęła. Teraz pan Michalak radzie przewodniczy, więc jego decyzją każdy się tu liczy. Od jego podpisu wiele tu zależy, niechaj mu Kalino blisko serca leży. Po 15 latach znów kawałek drogi, gmina taka dumna, że nam asfalt robi.